Cześć, siemanko. Witam was z tej strony Gucio Ptaszyński w odcinku czternastym z porozetowanych przygód w Minecrafcie. Nie wiem, po co wyszedłem z Netheru, ale dobra, jak już tu jestem, to zgarniemy sobie zombiaka jakiegoś. Nie, no nie chce mi się. Bardziej na szkieleta. Najbardziej na wiedźmę. Już myślałem, że to jakaś ta owca z mieczem żelaznym. Chodźcie, do Netheru chodźmy, zapraszam was. Dzisiaj sobie pożyjemy trochę, troszeczkę w Netherze. W Netherze. Glowstony kiedyś się, potem je się kiedyś zbierze. Chyba, no nie? Trójkąt bermudzki. Oj, no nie, no kurde. Jak ja mam się tam dostać? A. Diabołgi. Jedne. No dobra. Jestem na górze. Elo gasty, elo ziomy. Co tam u was słychać? Będę odbijał wasze firebole? Tak czy nie? No, oczywiście, że będę. Tylko muszę się do was dostać. Ała! Jau. No ej, ej, ej. Ej no. I co, gdzie ty jesteś, gast? Gaścik, Wither Skeleton już jest odważniejszy od ciebie, bardziej mężniejszy. Mężny, kurde, mężny gast. Oj! No co, my się gramy w baseball? Tak? Gramy w baseball? Gramy w baseball, tak? O, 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 uciekaj. Ha! Zabiłem go. A ten skąd tu się wziął, co? Giń! Odbiłem w niego kulę. Ha! Ale lol. Lol. Teraz musimy się tam na, na dół dostać jakoś. Albo dobra, już zadarujmy to. Czy, czy w ciebie trafię, murzynie? Aha, jaki cel. I spadł do lawy, no nie? No. No nie mówcie, że nie ma gastów żadnych. Chodźcie, pora powalczyć z wami. No, wy chcecie się ze mną grać, w baseball się bawić wtedy, gdy nie trzeba, a gdy trzeba, to nie robicie tego. No wypadł mi stąd, skunksie jeden ty. Co za skunks, no nie? Ha! Bawić się w tobą w skakanie? Z tobą? Hy! Ała, weź, one biją. Myślałem, że to są jak slajmy małe, że one nie biją. Zawsze myślałem, że one się nawet nie ważą mnie uderzyć. A tu co się okazuje? Ech.
No dobra. Zielone creepery. Różowe creepery. Co za pomysł. No i szybko mi z tym tutaj. Tutaj no. Weźcie, chcę mieć tu fortecę netherową jakąś. A. Dobra, to już nie wiem, co się dzieje. Dobra, skakać czy nie. Pigmeje, o nie no, snajper, jak ja ich nie lubię. Nawet dwaj są. Jak ja ich nie lubię. Trzech ich jest. Ja ich naprawdę nie lubię. Mm. Elo, to do mnie? No, idź stąd sobie, jak ja was nie lubię, no. No ludzie. Weź, słabiak. Słabiak jeden. Z ciebie sta. Ale w nich trafiam. Ładnie. Jak pięknie. Dobra, pora się dostać w końcu tam na dół chyba. Jakoś, no nie? Jo. I okej, watch. Dobrze, że tu tego Withera nie ma jeszcze. Bo by było źle. Ale za to Wither Skeleton nam towarzyszy. No nie? No zawsze na pocieszenie ktoś się znajdzie. No ludzie, trzymajcie mnie. Co ja wam takiego zrobiłem, co? Dobra. Dawajcie mi exp. Tylko, tylko żebyście mi wy tego mnie nie zepchnęli zaraz. Żeby się nie okazało żadnych żartów. O nie! Gdzie ja tu jestem? Wpadłem w ich pułapkę. W parszywą, fałszywą pułapkę. O nie, ja nie lubię być tak w netherze gdzieś daleko od kryjówki. O, żeż ty, wypadł, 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 proszę. Nie rób mi nic. Co? Co ty? Głupi jeden głupek. No a ty wypadł mi stąd. No tak. No wy wszyscy na mnie, nie dam rady z wami sobie. O nie, jeszcze ty, snajper. Nie jesteś lepszym snajperem ode mnie, szkielecie.
Nieżyczliwy. Szkielet. No gdzie jest exp po gastach, co? Już zniknął? Nie ma go? Co się stało? No i co? No i gdzie on jest? No, no nie no. Jak się zgubię tu jeszcze, to będzie źle, naprawdę źle. Hmm, dobra, wychodzę stąd. <sighs> Nigdy w życiu tam nie wrócę. Tutaj na dół. Straciliśmy tyle cennego czasu na takie bzdury, takie głupoty. Takie bzdury. Kurde. W baseball. O, szkielecik się pali. Witaj, szkieleciku. Ty mój tutaj kochany. Ha. Snajper. Kościotrup, skeleton. Skeleton. Wiecie co? Ogłaszam nowość. Przenosimy bazę chyba. Ale to fajny efekt daje. Nie? No ale tu jest strasznie tak cicho, że nic nie słychać. Żadnych dźwięków z Minecrafta. Ani nic. A jak się zbliża do twojego te- terytorium pająk, to co? Nie boli cię nic? No chodź, chodź. Chodź ze mną walczyć jak mężczyzna. Ła, no weź. To niesprawiedliwa walka. No ile ja mam życia? Dla tej zbroi. No mało życia ma zbroja, bardzo mało. Coraz mniej go ma. Ba. A. A ty mi skąd tutaj? Nie będę tego jadł. Nie. Gdzie jest jakiś Edek, co? No powiedzcie mi. Chodź tu, owieczko. Au! No weźcie. Ludzie. Do wody wszystko spada zawsze. Albo do lawy. O, jak się przestraszyłem. Szarik, nie strasz. Diaksy. <clears throat> Mamy diamenta. Diamondy. A ile arłów? Tak mało? Dlatego sobie pieczemy ciebie jeszcze jednego. Rabbit. A to co to w ogóle ma być? Dla sąsiada? Coś?
Ogłaszam, że naprawiamy nasz łuk. Naprawiamy go czy nie? No chyba tak. No co ty zrobiłeś? Gdzie ty jesteś, łuku? Mój jeden. No czemu się schowałeś? Wiem, że nie chcesz być naprawiany w kowadle. Ale musisz. Niestety, sorki. No. Koszt pięć, piąty level. Aż pięć expa. Szarik nie będzie taki wesoły mi tutaj. A tu coś takiego dzieje. Co tu się z tobą dzieje, co? O, szesnaście redstone'a. Skąd ja go mam? Z kopalni i od wiedźm? Wiedźmy. I mamy trzy niezniszczone łuki. I jest fajnie. Nie, tak będzie ładniej to wyglądało wszystko. No nie? No ale... No a więc dobra, to chyba będzie koniec tego odcinka. To będzie na tyle w tym odcinku. A więc tak, na razie. Pa! I ojejku, przepraszam. Przepraszam cię. A więc tak, jeszcze raz. Na razie. Pa. I cześć! Do następnego odcinka. Trzymajcie się!